Dla niektórych ludzi negatywne słowa i opinie innych stanowią największe źródło cierpienia. Dając przyzwolenie na emocjonalne manipulowanie sobą słowami, sami to cierpienie kreują. Być może ty też jeszcze czasami pozwalasz innym na to, aby na ciebie w ten sposób wpływali. Najwyższy czas, abyś się od tego całkowicie uwolnił. Da ci to luz i pewność siebie bez względu na to, co powiedzą inni. Czy to w pracy, w szkole, w sklepie, podczas rozmowy z rodzicami lub bliską ci osobą. Jak więc stać się wolnym emocjonalnie i czuć się tak, jak chcesz bez względu na słowa innych? Opowiem ci pewną historyjkę o chłopaku, który miał ambicje. Ten chłopak to Jasiu, który ma szesnaście lat i zaczyna wchodzić w dojrzały świat. Zaczyna marzyć o tym, kim może zostać w przyszłości. Chciałby stać się naukowcem badającym zjawiska chemiczne. W szkole ma jednak słabe oceny, ale to go nie zniechęca. Kupuje książkę o chemii i zaczyna czytać. Rodzicom jednak się to nie podoba. Według nich Jasiu powinien się uczyć i mieć dobre oceny, bo tylko w ten sposób Jasiu będzie mógł zdobyć dobrą pracę. Dlatego też zaczynają się kłótnie między Jasiem a jego rodzicami. W kilku z nich Jasiu usłyszał od mamy, że do niczego się nie nadaje, że jest beznadziejny. Na jego nieszczęście, Jasiu w to uwierzył. Bo skoro tak mówi mama, to znaczy, że jest to prawda. Z wielkim smutkiem odłożył książkę o chemii i zaczął uczyć się historii, której tak bardzo nie lubił, i dlatego groziła mu jedynka na koniec semestru. Przez wszystkie późniejsze lata wmawiał sobie, że jest beznadziejny, że do niczego się nie nadaje. Nie podejmował się żadnych wyzwań, nie uczestniczył w żadnych inicjatywach, nie widział dla siebie przyszłości. Aż pewnego dnia, w klasie maturalnej, jego kolega powiedział mu coś bardzo ważnego. Do Jasia wrócimy później. Teraz natomiast chcę ci powiedzieć, jak stać się wolnym emocjonalnie. Jak przestać być marionetką, która z łatwością jest manipulowana za pomocą słów innych ludzi. Być może zdarzyło ci się, że ktoś cię w jakiś sposób obraził, mówiąc, że jesteś do niczego. Być może stwierdził, że słabo grasz w piłkę, albo że nie masz poczucia humoru. Cokolwiek to było, mogło w jakiś sposób wpłynąć na twoje życie i na to, jak się czułeś przez pewien okres czasu. Prawdopodobnie nie wiedziałeś wtedy o tym, że jakakolwiek opinia może mieć na ciebie wpływ tylko i wtedy, gdy ty w nią uwierzysz. Za każdym razem, gdy odczułeś negatywne emocje w wyniku tego, co ktoś ci powiedział, w mniejszym lub większym stopniu musiałeś w to uwierzyć. Inaczej żadna opinia lub obraza nie wywołałaby w tobie takich odczuć. A skoro byłeś w stanie uwierzyć w to, jak ktoś inny mówi źle o tobie, to oznacza, że sam nie miałeś wystarczająco silnych przekonań na swój temat, że oddałeś w ich ręce autorytet, który nakazał tobie wierzyć im, a nie sobie samemu. Fakt wiary w daną opinię innej osoby na twój temat jest twoim problemem, a nie osoby, która to powiedziała. Możesz krzyczeć w niebogłosy, że przecież to on obraził mnie, ale tak naprawdę to ty obrażasz sam siebie. Osoba wydająca negatywny osąd na twój temat prawdopodobnie powiedziała to tylko raz. Ty natomiast mogłeś mówić to sobie w myślach setki razy, za każdym razem pogarszając swój stan emocjonalny. Jeśli uwierzysz, gdy ktoś ci powie jesteś niekulturalny, to sam tak o sobie myślisz, dopuszczasz do świadomości fakt, że to może być prawda. I tylko to jest przyczyną negatywnych emocji. Nie fakt, że tamta osoba to powiedziała. Weź odpowiedzialność za swoje emocje, bo to ty je wywołujesz. Każda emocja jest efektem myśli, które masz w głowie. W zależności od tego, jakie masz przekonania na swój temat i jakie obrazy przyszłości tworzysz, tak się czujesz każdego dnia. Dopóki tej odpowiedzialności nie weźmiesz, będziesz niewolnikiem słów i opinii innych ludzi. Będziesz wierzył w coś, co jest wielką fikcją, że inni mogą mieć kontrolę nad twoimi emocjami i że mogą na nie wpływać. Po co miałbyś się złościć lub cierpieć, gdy ktoś wygłosi opinię na twój temat, która będzie zagrażać twojemu ego? Odczuwanie takich emocji znacznie pogorszy twoją zdolność do inteligentnego działania w takiej sytuacji. Taki stan może poprowadzić cię do działań, których później będziesz żałować. Tylko spokój i opanowanie zapewni ci możliwość świadomego działania i mądrego podejmowania decyzji. Odpowiedzialność leży po twojej stronie, ponieważ nikt nie może wpłynąć na twoje emocje bez twojego przyzwolenia. Jeśli twierdzisz, że ktoś cię wkurzył, to tylko i wyłącznie dlatego, że ty na to pozwoliłeś. Zrozumienie tego to pierwszy i najważniejszy krok do wolności emocjonalnej. Pomijam już fakt, że dziewięćdziesiąt pięć procent tego, co ludzie mówią, nawet nie jest ich opinią. Jeśli ktoś kieruje w twoją stronę jakieś nieprzyjemne słowa, dużo bardziej prawdopodobne jest to, że po prostu chce celowo wywołać w tobie negatywną reakcję emocjonalną. Jeśli ty się na to zgadzasz, to dajesz im otwarte przyzwolenie na manipulowanie tobą. Słowa są tylko narzędziami. W przypadku negatywnych opinii najczęściej nawet nie pokrywają się z prawdziwymi przekonaniami tej osoby, a są tylko wynikiem jej stanu emocjonalnego. Spójrz w przeszłość i zastanów się, ile razy usłyszałeś od bliskich zdanie, ale ja nie miałem tego na myśli. Cóż więc za idiotycznym pomysłem było wierzyć w słowa, które nawet nie były prawdziwe dla osoby, która je wypowiadała. Mimo to większość ludzi na świecie katuje się, wierząc w nieprawdziwe opinie, które zostały wypowiedziane tylko i wyłącznie w celu wywołania właśnie takiej reakcji. W momencie, gdy stajesz się tego świadom, zyskujesz wolność. Zaczynasz rozumieć, jak to działa i wreszcie masz możliwość mądrego decydowania o tym, w co będziesz wierzyć, a w co nie. Pamiętaj, że słowa innych mogą cię zaboleć tylko wtedy, gdy ty nadasz im jakieś znaczenie. A zanim przyjdzie reakcja emocjonalna, jest pewna przestrzeń, w której możesz podjąć decyzję o tym, jak się będziesz czuć. Jeśli kiedykolwiek jeszcze zranią cię jakieś słowa innych ludzi, to będzie to bardzo ważny moment, bo w tym momencie odkryjesz swój słaby punkt. Będzie to oznaczać, że masz jeszcze sznurki, za które inni ludzie mogą swobodnie pociągnąć. Ludzi, którzy mają na twój temat negatywną opinię, do tej pory mogłeś nazywać wrogami, teraz jednak staną się dla ciebie najlepszymi nauczycielami. Ponieważ w sytuacji, w której ich słowa na ciebie będą oddziaływać negatywnie, ty się dużo nauczysz o sobie. Znajdziesz w sobie ten punkt, nad którym będziesz mógł popracować. I następnym razem będziesz jeszcze silniejszy, a jakakolwiek negatywna opinia nie będzie już miała na ciebie takiego wpływu. Twoim celem jest moment w życiu, w którym bez względu na to, co ktoś powie o tobie lub o ważnej dla ciebie rzeczy czy o sobie, ty będziesz mógł wybrać, aby czuć się tak samo świetnie jak przed chwilą. To się nazywa wolność emocjonalna, w której to ty świadomie decydujesz, jak chcesz myśleć i jak chcesz działać. Kto wie, być może jesteś wolny już teraz, w momencie gdy kończysz czytać ten artykuł. Często potrzebny jest tylko mały bodziec, abyś mógł zrobić kolejny duży krok na swojej ścieżce rozwoju. A co tam słychać u naszego bohatera? Otóż kolega Jasia pewnego dnia przekazał mu coś bardzo istotnego. Powiedział mu, że wcale nie musi on wierzyć w to, co powiedzieli mu kiedyś rodzice. Że słowa jesteś do niczego są zupełną bzdurą i że Jasiu psuje sobie życie, wierząc w nie. I to był bardzo ważny moment w życiu Jasia, bo wtedy przestał wierzyć we wszystkie negatywne rzeczy, które mu kiedykolwiek powiedzieli rodzice albo inni ludzie. Zaczął wierzyć tylko w to, w co chciał wierzyć i to zmieniło całe jego życie. Do matury miał jeszcze rok czasu, zaczął więc uczyć się chemii, która tak bardzo go pasjonowała. Poszedł na dobre studia i stał się tym, kim zawsze chciał się stać. Zachęcam Cię też do przyjrzenia się bliżej mojemu autorskiemu programowi rozwoju osobistego Life Architect Box, Zbuduj prawdziwą pewność siebie, który jest podzielony na dziesięć etapów działających na wielu poziomach, materiały wideo, ćwiczenia audio i zadania w zeszycie ćwiczeń. Znajdziesz tam również zestaw ćwiczeń dotyczących uwalniania się od myśli, co pomyślą sobie inni. A ty kim chciałbyś zostać? Jaki chciałbyś być? Weź życie w swoje ręce i zastosuj porady, które umieściłem w tym artykule.